Dzień dobry, witam Państwa ze studia multimedialnego Dolnośląskiego Centrum Zdrowia Psychicznego, którego telewizja Echo dwadzieścia cztery jest partnerem medialnym. A moim Państwa gościem jest pani Lena Borowska, witam serdecznie, dietetyczka w Dolnośląskim Centrum Zdrowia Psychicznego i właśnie troszkę o diecie dzisiaj będziemy rozmawiać.
Dzień dobry.
Chciałbym porozmawiać o tym, jak to, co jemy, jakie diety stosujemy, czy jakie pożywienie spożywamy, jak to wpływa na nasze samopoczucie. I tu rodzi się pierwsze kluczowe pytanie, czy rzeczywiście jest tak, że dieta, sposób jedzenia i to, co jemy, wpływa na nasze zdrowie psychiczne? Jak to wygląda?
Tak, zdecydowanie wpływa z tego względu, że to, co jemy, jakby wpływa na to, jakie neuroprzekaźniki są, się, się produkują w organizmie i czy w ogóle się są produkowane. Wpływa też to na gospodarkę hormonalną, na mikroflorę, mikroflorę jelitową i w związku z czym po prostu ostatecznie wpływa też na nasze samopoczucie i na gospodarkę hormonalną.
Mhm. Mhm. No, która reguluje wszystko w organizmie, tak?
Dokładnie.
Czyli rzeczywiście to może być tak, że jak rozumiem, jedzenie może też wpływać na to, czy danego dnia czujemy się lepiej, czy gorzej.
Dokładnie. Tak, no jakbyśmy w ogóle mieli zdefiniować zdrowie, no to według Światowej Organizacji Zdrowia to jest przede wszystkim nie tylko brak chorób, ale również dobrostan fizyczny, psychiczny i społeczny. W związku z czym w ogóle to, co robimy, tak, to, co jemy, a wcześniej też wspominaliśmy w poprzednim wywiadzie o ruchu, ma wpływ po prostu na nasze samopoczucie. Jakby wygląd jest ostatecznie wynikiem ubocznym tego procesu, kiedy po prostu dbamy o siebie, no to zaczyna wypływać to na zewnątrz, no ale ma to właśnie wpływ.
Mhm. No, nasz wygląd też może mieć wpływ na nasze samopoczucie psychiczne, tak?
Tak, dokładnie.
Bo szczerze mówiąc bardziej nawet u kobiet niż u mężczyzn, jak zauważyłem w życiu, ale rzeczywiście od tego zależy to dobre samopoczucie.
Tak.
A jakie...
No ale też wygląd o czymś świadczy, tak, że pokazuje jakby, co się dzieje w środku.
Dokładnie. A jakie produkty tak rzeczywiście konkretnie wspierają to zdrowie psychiczne?
No przede wszystkim nisko przetworzona żywność i produkty naturalne, w głównej mierze wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy, które możemy dostarczyć w rybach morskich. Też, co prawda, można dostarczyć przez oleje roślinne, czy nie wiem, siemię lniane, jakieś nasiona chia, no ale to już troszeczkę w mniejszej tej ilości, dlatego jeżeli nie spożywamy ryb, no to warto by było rozważyć suplementację.
Mhm. Choć z tymi rybami też musimy uważać jakie, tak? Czy to są z podejrzanych hodowli, gdzie, gdzie karmione są antybiotykami i innymi hormonami, tak?
Tak, tak.
Czy rzeczywiście odławiane, zdrowe, takie, które te, te wszystkie elementy, o których Pani mówi, mają. A jak to jest, jak, jak ta, znaczy po pierwsze, może czym jest ta przetworzona żywność i w jaki sposób ona wpływa na naszą psychikę i dlaczego należałoby jej unikać?
No wszystkie fast foody, czy słodycze, czy w ogóle produkty w sklepach, które właśnie są um, Bardzo przetworzone pod kątem właśnie zbyt długiego składu.
Mhm.
E, Czyli one wszystkie mają właśnie wpływ na nasz nastrój, na wahania nastroju, wpływają właśnie na gospodarkę hormonalną, no i w dłuższej perspektywie czasu po prostu szkodzą naszemu zdrowiu, zarówno fizycznemu, jak i psychicznemu. Więc tak to wygląda.
A czy to jest tak, że tej żywności przetworzonej w ogóle musimy unikać, czy jak nam się tam zdarzy, nie wiem, raz na miesiąc, czy, czy raz na kilka tygodni, to to jest jeszcze tak do przeżycia i pokiwa pani głową jako dietetyczka, ale powie, dobra, okej, tylko nie za często. Jak to wygląda?
Nie, no zawsze to dawka czyni truciznę, tak? Wiadomo, że to, co robimy na co dzień, co spożywamy w głównej mierze ma znaczenie długoterminowo, dlatego im mniej jest tej żywności przetworzonej, tym lepiej.
Mhm.
Natomiast jakby restrykcyjne diety same w sobie nie są, nie jesteśmy w stanie ich utrzymać długoterminowo, dlatego po prostu jest to złudne i niepotrzebne. We wszystkim, jakby w diecie jest miejsce na wszystko, tylko tak jak mówię, z umiarem.
No więc właśnie, a propos tego umiaru, bo no my jako ludzie lubimy sobie dogadzać, lubimy czasem zjeść słodko, czasami lubimy użyć jakichś wspomagaczy, czy to kofeiny w postaci kawy, czy no chociażby alkohol. I co się wtedy dzieje z naszym organizmem? Jak, jak na przykład właśnie ten cukier, kofeina czy alkohol, jak na ten nasz organizm wpływa i, i czy to jest tak, że rzeczywiście powinniśmy unikać tych produktów, czy znowu wszystko zależy od tego, w jakiej ilości spożywamy?
Mhm. No rzeczywiście sam cukier w sobie bardzo szybko nam podbija ten poziom energii. Jest to też związane z układem nagrody w mózgu, z tego względu, że też zwróćmy uwagę na to, że nie o sam cukier chodzi, bo jakbyśmy mieli jeść cukier z cukierniczki, no to to nie daje nam tego, tych walorów smakowych, które dają nam słodycze, a to tylko jest przez połączenie cukru z tłuszczem, bo to właśnie tłuszcz jest nośnikiem smaku. W związku z czym, kiedy spożywamy te słodycze, no to wytwarza się ten neuroprzekaźnik zwany dopaminą i my się uzależniamy od tego stanu przyjemności i tego takiej satysfakcji. W związku z czym po prostu im więcej tych, tego cukru, tej przetworzonej żywności jemy, tych słodyczy, no to tym bardziej uzależniamy się właśnie już od tego poczucia, które nam daje chwilowe, ale to bardzo szybko spada, później jest rozdrażnienie, wahanie nastrojów, no i po prostu um, jesteśmy w stanie jakby um, tą dopaminę rzeczywiście regulować też w zdrowej żywności poprzez właśnie aktywność fizyczną długoterminową, a nie przez takie wahania i uzależnienie się od tego.
Mhm. Mhm. Ale czy to znaczy, że tego cukru w ogóle powinniśmy unikać, czy po prostu minimalne dawki? I tam...
Nie no, on, on może być w diecie, tylko mówię, że po prostu sam jakby ten cukier w przetworzonej żywności jest bardziej szkodliwy długoterminowo niż gdybyśmy mieli dostarczać, no bo jakby węglowodany złożone też są w diecie.
Okej. A jak to jest ciasto upieczone w domu?
No, na pewno inaczej, w kontekście też składu jest, no, też, też mamy kontrolę nad tym, co tam dajemy, prawda?
Mhm. Kawa. Ulubiony napój Polaków.
Kawa, tak. No ja osobiście kawy nie piję.
Ja też akurat.
Rzeczywiście, tak?
Tak.
<laughs> No proszę. Rzeczywiście jest tak, że kawa ma działania prozdrowotne, no, a natomiast no, bardzo często jest tak, że my na przykład pijemy kawę i jemy ciastko, tak? No to już to generuje, że zwiększamy tą podaż cukru i słodyczy, no bo zjemy troszeczkę więcej tego, niż gdybyśmy mieli tego nie jeść.
Mhm.
Przepraszam, niż gdybyśmy mieli jej nie pić, źle powiedziałam.
Mhm.
Natomiast jeszcze bierzemy po, pod kątem aspekt, że sama kawa w porządku, ale my często dodajemy na przykład mleko czy cukier, prawda?
Mhm.
Natomiast no, jest to też w pewnym sensie stymulant, to znaczy, że no, daje nam znowu ten pik energii, a później znowu potrzebujemy kolejnego stymulantu, więc w pewnym sensie też się od niej uzależniamy. Nadmiar też może powodować bezsenność czy jakieś takie właśnie nieregularny sen.
No i alkohol. No ja nie będę ukrywał, od czasu do czasu kieliszek czy dwa dobrego białego wina chętnie wypiję.
Mhm.
Za dużo?
Nie, nie. No osobiście też alkohol, alkoholu nie piję, ale też z tego względu, że ja po prostu nie lubię, nie smakuje mi alkohol. No ale wiadomo, że, że nadmiar szkodzi, jest po prostu rakotwórczy, i, ale pod kątem zdrowia psychicznego no po prostu też mamy mocne to wahania nastroju, rozdrażnienie, bardzo wpływa na gospodarkę hormonalną, więc no tutaj też warto by było, żeby zmniejszyć jego ilość.
No, taki zdecydowany nadmiar alkoholu prowadzący do choroby alkoholowej, no to to już jest zdecydowany wpływ też na, na psychikę, y, ponieważ wręcz prowadzi często do zmiany osobowości też.
Mhm. Tak, do depresji, a nawet dokładnie, no bo to, to wiąże się też ze stanami lękowymi i ze zmianami w organizmie.
Mhm. Z tego, co Pani mówi, wynika, że jest, powiedziałbym, jakaś prawie że bezpośrednia łączność pomiędzy jelitami a mózgiem. Rzeczywiście tak jest?
Mhm.
Jak by to można było opisać?
Tak, istnieje dosłownie coś takiego jak oś jelitowo-mózgowa.
Mhm.
Właśnie z jelita odpowiadają za produkcję neuroprzekaźników, na przykład właśnie serotoniny, więc przez to, co jemy, no to produkujemy te neuroprzekaźniki, co powoduje właśnie to, jak, je, jak się czujemy, tak? No bo ona odpowiada za właśnie samopoczucie.
Wydaje mi się, że jak widzowie Panią słuchają w tej chwili, no to pewnie jakaś część z nich właśnie teraz myśli, kurczę, coś należałoby jednak ze sobą zrobić, coś zmienić w tej codziennej diecie, w tych, tych przyzwyczajeniach. Od czego należałoby zacząć? Co jest takie najprostsze, co można byłoby wprowadzić do codziennej kuchni?
No teraz od zaraz, no to na przykład jakby traktować dietę pod kątem tego, że musi być ona pełnowartościowa i ważne by było, żeby te posiłki były regularne, z tego względu, że jeżeli podjadamy między posiłkami, nie są one regularne albo nie dajemy jelitom odpocząć, no to nie wytwarza się proces autofagii.
Mhm.
Jest to taki proces oczyszczania komórkowego, w momencie, w którym ten organizm ma czas na to, żeby usunąć jakby złe struktury w organizmie, naprawiać tkanki.
Mhm.
No i to też się właśnie tyczy jelit, czyli, czyli w momencie, kiedy dajemy tą przestrzeń pomiędzy, to ciało się oczyszcza, lepiej funkcjonuje i ma czas na odpoczynek. Więc to jest taki jeden um, z ważnych zasad, żeby po prostu jeść regularne, pełnowartościowe posiłki i nie podjadać pomiędzy nimi.
Mhm. A co wyeliminować? Tak na pewno.
E, właśnie nie byłabym pod kątem eliminacji. Bardziej bym powiedziała ograniczać i zamienić.
Mhm.
Czyli na przykład gdybyśmy chcieli słodycze, no to w, jakby w większej perspektywie czasu zamieniamy te słodycze tak na owoce czy orzechy, rzeczywiście napoje słodkie na wodę i tutaj też pilnować tego, żeby co najmniej pić tej wody trzydzieści gram na kilogram masy ciała, nawadniać ten organizm i rzeczywiście te te fast foody ograniczyć.
Mhm. Mhm. Bo to się mówi tam mniej więcej półtora, dwa litry dziennie, tak?
No tak mniej więcej wychodzi, przy trzydziestu kilogramach na kilogram masy ciała to jest właśnie mniej więcej tak.
Przynajmniej. Mhm.
I, i rzeczywiście te, te fast foody ograniczyć, natomiast mówię, no restrykcyjne diety powodują to, że i tak później rzucamy się na to, na to jedzenie, więc jestem raczej podejścia, że warto właśnie, żeby wszystko było w diecie, zasada taka osiemdziesiąt na dwadzieścia, czyli właśnie osiemdziesiąt procent tak zwanej zdrowej żywności nieprzetworzonej i dwadzieścia procent na jakieś tam odstępstwa od diety i to gdzieś tam pozwala nam utrzymać ją długofalowo. No a trzeci właśnie aspekt jakby zdrowych nawyków żywieniowych, no to przede wszystkim, żeby w każdym posiłku dostarczać porcję warzyw lub i owoców, co daje nam, ważne by było, żeby to dało nam mniej więcej czterysta do pięciuset gram dziennie i to też sprzyja zdrowiu, a nie jest jakąś taką zasadą trudną do wdrożenia.
Mhm. Mówiąc o owocach i warzywach, mówimy raczej o takiej surowej wersji, czy warzywa mogą być, nie wiem, w formie gotowanej, jakiejś przetworzonej troszkę?
Jak najbardziej mogą być w formie gotowanej. Wiadomo, że surowe są, no, mają więcej właściwości odżywczych pod kątem tego, że też nie zmieniamy ich podczas jakby termicznego, termicznej obróbki, ale jak najbardziej możemy je właśnie dostarczać w sposób zmiksowany, czy właśnie przetworzony pod kątem, nie wiem, na patelni, ugotowany i tak dalej, w formie zup, jak najbardziej.
Mhm. Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że tak jak ja, zmienicie Państwo podejście do diety, bo ja od dzisiaj zamierzam to zrobić. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.